Cześć, witam Was tym razem w ulubieńcach grudnia. E, muszę Wam powiedzieć, że ten czas bardzo szybko mija, ponieważ dopiero co pamiętam, jak nagrywam ulubieńców listopada. Dzisiaj mam dla Was trzy filmy, e, jedną rzecz kosmetyczną i jeden sklep. No to zaczynamy. Pierwszym filmem, o którym chciałabym Wam opowiedzieć, jest e, trzecia część trylogii Hobbit, czyli Hobbit Bitwa Pięciu Armii. E, byłam akurat w niedzielę, zaraz po świętach w kinie, na tym filmie. Widziałam oczywiście poprzednie części i muszę Wam powiedzieć, że jestem pod ogromnym wrażeniem. E, ta trzecia część jest według mnie najlepsza. Jeżeli nie widzieliście, możecie być spokojni, bo nie zaspoileruję Wam tutaj wydarzeń trzeciej części, ale chciałabym troszeczkę o niej opowiedzieć. Według mnie trzecia część jest y, najbardziej ciekawa, nie ma w niej przestojów, akcja cały czas płynie. Ja byłam wielokrotnie zaskakiwana przez różne wydarzenia w filmie. Nie czytałam książki i pewnie stąd się to wzięło, e, mimo to nie żałuję, że pierwsze zobaczyłam film. E, w filmie doskonale pokazane jest, czym jest prawdziwa przyjaźń, miłość, co z człowieka robią pieniądze, bogactwa e, oraz zachowania różnych ludzi w konkretnych sytuacjach. Dlatego Wam gorąco polecam. E, jeszcze można wybrać się na film do kina i uwierzcie mi, dużo lepiej taki film oglądać na dużym ekranie niż e, na przykład w domu, w telewizorze czy na komputerze. E, to jest oczywiście tylko moja opinia, ale gorąco Wam polecam pójść do kina. E, drugim filmem, o którym chciałabym Wam opowiedzieć, a który stał się moim ulubieńcem w grudniu, e, jest film z tego roku Niebo istnieje naprawdę. Jest to opowieść o czteroletnim Coltonie, który poprzez dziwne zbiegi okoliczności ląduje na sali operacyjnej. W trakcie tej operacji jego dusza opuszcza ciało i najpierw widzi siebie na stole operacyjnym. Opowiada rodzicom, że poszedł do nieba i widział niebo. Jak wiadomo, rodzicom ciężko na początku uwierzyć w tę historię, a w szczególności matce. Ojciec, który jest pastorem i mówi bardzo podobne kazania, sam nie wie, co ma na ten temat myśleć. Słyszałam, że ten film jest największym rozczarowaniem tego roku, że jest on błędny, nudny i, i wiele scen jest na w stylu zapchaj dziura. Ja mam jednak troszkę inne zdanie. To nie jest film taki jak na przykład Hobbit, gdzie dużo się dzieje, bo tutaj akcja jest bardzo spokojna, bardzo wyrafinowana.
W ogóle klimat filmu jest zupełnie inny, ale mnie osobiście on bardzo się podobał. Daje dużo do myślenia i według mnie to jest taki film, który warto zobaczyć tylko po to, żeby wyrobić sobie o nim opinię. I uważam też, że powinno być więcej takich produkcji, które sprawiają, że człowiek myśli o Bogu, o niebie. Trzecim ulubieńcem w tym miesiącu stał się film Pożyczony Narzeczony. Jest to film z dwa tysiące jedenastego roku. Jest, jest to historia dziewczyny, która po swojej imprezie urodzinowej budzi się w łóżku z narzeczonym swojej najlepszej przyjaciółki, którą traktuje jak siostrę. E, oczywiście, jak łatwo się domyśleć, e, ta sytuacja rodzi wiele komplikacji i zamieszania. Oczywiście jest to komedia romantyczna amerykańskiej produkcji i ktoś może powiedzieć, że jest denna, nudna, ale według mnie to jest jedna z niewielu komedii romantycznych, którą warto zobaczyć. E, daje bardzo dużo do myślenia, e, pokazuje, czym jest prawdziwa miłość, czym jest prawdziwa przyjaźń, e, ile człowiek może poświęcić dla tej przyjaźni i kto naprawdę jest naszym przyjacielem. Dlatego gorąco Wam polecam obejrzeć ten film. Czwartym ulubieńcem będzie sklep Ikea, bo właśnie w grudniu pojechałam po raz pierwszy do Ikei i muszę Wam powiedzieć, że byłam w ogromnym szoku. Asortyment jest ogromny, wybór jest ogromny, ceny są naprawdę bardzo atrakcyjne. Co prawda nie zrobiłam ogromnych zakupów, bo tam zakupiłam tylko kilka dodatków, które teraz widzicie, szafkę i biurko. Biurko niestety jeszcze nie jest skręcone, ale jeżeli ktoś chce odświeżyć swój pokój, a niekoniecznie robić wielkich remontów, chce coś zmienić, wprowadzić jakieś dekoracje, kupić jakiś mebel, to gorąco polecam Ikea, ponieważ wydaje mi się, że ceny są najbardziej korzystne i, i wybór jest duży i, i warto tam pojechać tylko po to, żeby zobaczyć ten asortyment. Sklep e, najbliższy mojemu miejscu zamieszkania jest w Gdańsku, e, pomiędzy Złotą Karczmą a Matarnią, więc jest to spory kawałek od mojej miejscowości, więc była to dość duża wyprawa. Ale byłam w szoku, jak zobaczyłam, jak wielki y, teren zajmuje cały sklep. Jak jest ogromny i jeszcze do tego ma trzy kondygnacje. Parter, pierwsze piętro i piwnicę, gdzie jest magazyn. I ile czasu można stracić w Ikei, bo na przykład dla mnie zakup mebli i dodatków i w ogóle ogarnięcie tego sklepu po raz pierwszy zajęło praktycznie cały dzień.
Ale naprawdę jestem bardzo zadowolona i gorąco Wam polecam zakupy w Ikei. Piątym ulubieńcem, który chciałabym Wam pokazać, jest paleta do makijażu. I chodzi mi tutaj konkretnie o tą z Avonu, chociaż uważam, że ta jest bardzo dobra, bo jest to ta pośrednia paleta, to nie jest najmniejsza ani największa. Ale chodziło mi bardziej o typ kosmetyku. Takie palety są genialne dla podróżujących i właśnie dlatego chciałabym Wam je pokazać, ponieważ ta paleta z Avonu jest bardzo dobrze wykonana, ma bardzo twarde pudełko, można śmiało wrzucić do walizki czy do plecaka i nie powinno się nic z nią stać. Ja bardzo często jadąc gdzieś i wiedząc, że muszę wziąć kosmetyki, mam duży problem, co ze sobą zabrać, ponieważ jeżeli chce się zrobić dobry makijaż, to jednak trzeba troszeczkę rzeczy mieć, a czasem jak ma się dwie czy trzy okazje i ja na przykład nie jestem osobą, która preferuje tylko brązowe cienie na przykład. Ja lubię dyskretne kolory na powiekach i zabieranie kilku paletek z samymi cieniami już jest dla mnie dość kłopotliwe, jeżeli jest ograniczone miejsce. A tutaj chciałabym Wam pokazać, że ta paleta jest idealna właśnie do podróżowania, bo jak zobaczycie, ja Wam pokażę tak bokiem, żeby nie pokazywać yy, tutaj lusterka. Posiada bardzo duże lusterko, w którym spokojnie można się umalować na wyjeździe. Posiada dwa róże i sporą liczbę cieni. I są tu cienie też y, cieliste, w różach, w brązach, w szarości, w fioletach, w niebieskości. Tak naprawdę w prawie wszystkich kolorach. Tak więc biorąc taką paletę, yy, mamy już pewną część kosmetyków w jednym miejscu. I w szczególności tych kosmetyków, które są e, sypkie i często boimy się, że się zniszczą. Do tego są dwa róże, więc można zrobić makijaż dzienny i wieczorowy. Są też dwie pomadki. Ja akurat nie przepadam za takim typem pomadek, ale to zależy, kto co lubi. Ale jak widzicie, paletka jest bardzo kompaktowa, bardzo mało miejsca zajmuje, dlatego gorąco Wam polecam. Na koniec chciałabym Wam złożyć najlepsze życzenia noworoczne, abyście byli zawsze uśmiechnięci, zawsze weseli, żebyście szukali swojej drogi, spełniali swoje marzenia w tym nowym dwa tysiące piętnastym roku, żebyście odważyli się robić to, o czym zawsze marzyliście, ale coś Was hamowało. I jeżeli znajduje się Was pragnienie podróżowania, żebyście coś z tym zrobili, choćby to miała być bardzo krótka i bardzo mała podróż w jakimkolwiek stylu, żebyście mieli odwagę wyjść z domu, ze swojego miejsca i ruszyć przed siebie. A jeżeli coś innego jest waszą pasją, to żebyście właśnie w tym się realizowali.
Wraz z Aną planujemy nagrać film podsumowujący dwa tysiące czternasty rok, ale ukaże on się dopiero po nowym roku. Dlatego teraz y, chciałabym się z Wami pożegnać. Na koniec jeszcze życzę Wam udanej zabawy sylwestrowej, żebyście spędzili Sylwestra tak, jak tego właśnie potrzebujecie. E, czy to na hucznej imprezie, czy to na domówce, czy to w gronie bardzo zaufanych znajomych, czy też samotnie przy kubku gorącej czekolady. Zależy, jak Wam będzie odpowiadało akurat w ten dzień, w tym roku. Teraz się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmie już w dwa tysiące piętnastym roku. Cześć!